O, niech nam ktoś pomoże.
Tak, bo nasze krewetki zaraz się przypalą!
Ha! Ja wygrać? Nie tylko w gotowaniu.
O, co za emocje!
A teraz wy poznać potężną moc brokułów!
Widzisz, Scooby, to jakieś hipnofale!
O.
Chcesz chrupkę? Ma smak naddźwiękowy. Być może zdołasz zdmuchnąć tę falę z powrotem do hibachi. Naprzód, Scooby!
Spróbuj wziąć trochę głębszy wdech!
Hej, co jest?
A teraz dmuchnij bardziej w środek! To działa, Scooby! No jazda, musisz to zdmuchnąć!
Nie mogę, ledwo, ledwo zipię.
Scooby, jeśli te fale nas wchłoną, wyśpiewamy Phibesowi tajną formułkę wujaszka, a co gorsza, już nigdy nie zjesz chrupki!
Rety, nie wiem, kto nam zasadził te jaja. Ale Sukihari już przestanie się sadzić. Czy chcesz nam coś powiedzieć, Sukihari?
Zbrodnia nie popłaca. No i to dla docenta Phineasa Phibesa.
Cóż, ten Japoniec to naprawdę dziwny gość. O! <laughs> Mmm, o raju, wasze krewetki są pycha. A wiecie, co to znaczy? Że wy wygraliście teleturniej Super Mistrz Rondla! Chcesz coś powiedzieć naszym widzom?
Scooby-Dooby, Du, du, du.